Dzień dobry, moi drodzy, chciałem Wam przedstawić Jarka, z którym znamy się już od 7 lat i tak naprawdę kiedy stawiałem pierwsze kroki w optyce, to Jarek stawiał swoje pierwsze kroki jako przedstawiciel handlowy. Dzisiaj odpowiada za najbardziej kluczowych klientów w Polsce i za Twojej kadencji jako dystrybutorzy zdobyliście takie marki jak Dior, Celine, Fendi, prawda, czy Tom Ford. I moje pytanie, Jarku, czy ty się spodziewałeś, że my tu wylądujemy?
<laughs> Absolutnie nie, absolutnie nie.
<laughs>
To znaczy inaczej, wierzyłem w to, że to nastąpi. Wiedziałem, że pójdziemy na pewno w dobrą stronę, dobrą drogą, ponieważ jak rozmawialiśmy od samego początku szczerze, to widzieliśmy chyba ten potencjał, który gdzieś tutaj temu wszystkiemu towarzyszy. My zaczynaliśmy jako bardzo skromny dystrybutor, natomiast ty dopiero otwierałeś swoje salony. Spotkaliśmy się teraz po 7 latach na zupełnie innym poziomie. Stworzyłeś fantastyczne optyki, którymi można się szczycić nie tylko w Polsce, tylko i za granicą, bo bardzo często Twój salon jest prezentowany na różnego rodzaju wydarzeniach u naszych dostawców. Także ogromne gratulacje, mega samozapał i zaangażowanie, także jestem pod wrażeniem.
Ja jestem też Wam wdzięczny za wsparcie, bo tak naprawdę wspieraliście mnie podczas całej tej drogi i nadal to robicie i myślę, że sporo fajnych rzeczy możemy zrobić dla naszych klientów.
Bo myślę, że jest najlepsza okazja ku temu, ponieważ jesteśmy właśnie na evencie w hotelu Keystone, gdzie prezentujemy najnowsze kolekcje Dior, Celine, Tom Ford, także myślę, że możecie się spodziewać fantastycznych nowości. I co? Zachęcam do odwiedzin salonu Prestige.
Dziękujemy za uwagę.
Dzięki.
Dzięki, Jarku.
Piona.
<laughs> Fajnie, że byliście z nami, że mogliśmy Wam pokazać kawałek naszego optycznego świata. I dla tych, którzy przetrwali, obejrzeli cały ten film, mam niespodziankę, bo na całą tą kolekcję, którą dzisiaj wybieraliśmy, będziecie mieli 15% zniżkę zarówno na Instagramie, jak i stacjonarnie.
A skoro już o Instagramie, to pamiętajcie oglądać nasze relacje w ciągu tygodnia, bo tam będziemy wstawiać te perełki, kiedy już do nas dotrą. Jeżeli chociaż odrobinę spodobał Ci się nasz optyczny świat, możesz dać łapkę w górę, a jeżeli jesteś zainteresowany przyszłymi informacjami z naszego świata, to zasubskrybuj. W razie pytań służę pomocą. Emil Iman, wasz ulubiony optometrysta. Prestige Optique, do zobaczenia.